Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w chyba już drugim albo trzecim, nie jestem pewny, odcinku z Smasha. Czekaj.
Welcome to C-Smash VRS.
Witaj. W sensie, jak w to się gra, nie wiem. <laughs> Fajne. Jak w to się gra, nie mam pojęcia, bo tata grała, nie ja. Mogę pięści zacisnąć, co, będę się bić z kimś? Nie, no to chyba chodzi o to, żeby z tymi paletkami takimi się bić. No, że wiecie, macie paletkę, odbijacie rakietkę i no. No dobra. No, cześć, ciebie też również witam. Czy ja mogę? Tak, dobra. Fajna muzyczka. Okej, tutorial, bo nigdy w to nie grałem. Kurde, w Babingtona jestem średni, więc... A jestem ciekawy, czy to będzie tylko i wyłącznie te paletki, czy będzie jeszcze jakaś inna rzecz. Bo gdzieś widziałem taką grę na VR-a, gdzie było dużo różnych aktywności pseudosportowych. Czy tu będzie tak samo? Nie mam pojęcia. Ready? Tak. Ready. Przytrzymać, dobra. Mam paletkę! I stoję nad przepaścią, nieistotne. No i co? Patrz to! Dobra, czyli to trzeba lepiej zrobić, czekaj. Grab. Mam paletkę. Hold. A, że tak. Mhm. Czekaj. No, wszystko wiem. A tam nic nie ma? Nic nie ma. No dobra, ale czemu nie mogę jej chycić? No to przejdzie? Aha! Dobra. Czaję. Czaję bzukę. Boję się, że w coś puknę. Mogę tak od ziemi odbijać? Nie trafiłem. No kurde, niżej. Dobra, trafiłem. Lekko miałem. Ale trafiłem od tyłu. O.
Raz. Dwa. I co, rozumiem, że z ludźmi będziemy tu rywalizować. Słabo trafiłem. Trzeba mieć skillsy, a ja nie umiem odbić prosto. No chodź tu. Okej, od pleców. Może tak bardziej. Ja w tutorialu nie trafię w ścianę. O, nice. O, ale jestem kozakiem. Dobra, dawać pierwszego przeciwnika. Dobra, pyk. Jestem ready. Dawaj. Raz, dwa. Chodź tu. To nie jest takie proste. Trafić w tą piłkę pod odpowiednim kątem. Tak bardziej stanę. Serio mi przecięła, sito mi zrobiła. Od góry chcę ją. O! W ten sposób. Raz. Dwa. Wyżej. Nie trafiłem. <laughs> Boję się, że w coś huknę, naprawdę. Ale jestem koksem. Wiecie co? Boję się naprawdę skoczyć. Czekaj, jak pacnę w jakąś ścianę czy coś, to będzie niefajnie. Chodź tu. Co to mi się... Mi się ona przyzwała? Czy jak? Nie trafiłem. Nice. To kurde nie jest proste. No. Levels. Wow, 80 sekund. Play next level. Może być. Czekaj. No. Ja nie jestem gotowy na walkę z graczami. A, czy nie mogę w tamte trafić, okej. Okej. Chodź tu. Nie! Nie! No, dobra. Okej, przypadkowo odbiłem. Nie.
Kurde. Fajna gra. Podoba mi się. Nie tam, wyżej. Kurde. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, trzeba spokojnie. Wycelować. Wycelować, ale <laughs> w górę, a nie w dół. Teraz? W dół, ale jestem upośledzony i nie potrafię. Tak, od dołu. Teraz. <gasps> No pozwólcie mi tam trafić. Ale jestem jakiś ułomny. Ja nie wytrzymię, naprawdę. Chodź tu. Do góry, ale nie tam do góry. Tylko tak do góry. <sighs> Naprawdę, fajna gra. Ale trzeba mieć skillsy w uderzaniu w piłkę. Widzicie, ja nawet przed siebie nie mogę strzelić. Tak zrobię, będzie mi prościej. No, w końcu. Dobra, dawaj mi to. Raz, dwa. Ładnie. Dalej. Sorry, że nie gram PvP, bo chyba da się między graczami grać, ale widzicie, że nie potrafię trafić w prostokąt, który jest przede mną. Ale kurde, pod kątem. Kurde. No ja nie wytrzymię. <laughs> Do 4 razy sztuka. Nieważne. Czy ty, piłko, nie potrafisz polecieć prosto? Albo to ja jestem ułomem i nie umiem rzucić prosto, jedno z dwóch. No, dwa za jednym zamachem. Prawie. I pod kątem, pięknie. Ale jestem tragiczny w tą grę. Ale nie tam! Teraz tam.
<laughs> Gdybyście teraz widzieli moją minę. Tam, pięknie. Chodź tu. Zdążę. O ile trafię w piłeczkę. Pyk. Pyk. Kurde. Ale łatwo. Zapominam, że można podskakiwać, chociaż z kablem między nogami jest to bardzo głupi pomysł. Nie. A, to przyzywa piłkę. Takie robienie, dobra. To się przytrzymywanie. Ale ostatni level sobie zagramy. Pyk. Nieważne. Ładnie. Sita mi zakłada ta piłka. Ale jestem tępy. Nice. Nie. Dobra, ostatnie. Idealnie. Dobra, się z wami pożegnam w tym momencie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, taki króciutki. Miałem zagrać PvP, ale widzicie, jestem za słaby nawet dla tego tutoriala, <laughs> więc nie zagrałem, ale się pożegnam, do zobaczenia i cześć.